Żywe trupy. Zeszyt trzeci.
O Boże, Lori.
Rick nie mógł uwierzyć swojemu szczęściu. Nie mógł uwierzyć, że Lori i Carl, jego żona i syn, są cali i zdrowi, że może ich dotknąć, objąć, uścisnąć.
Lori, tak się o was martwiłem.
Stary Shane, dobrze, że jesteś.
To partner Ricka z patrolu.
Gdyby nie on, nie byłoby nas tutaj.
Nie wiem, jak ja ci się odwdzięczę.
A nie ma o czym mówić. Wtedy na drodze pozwoliłem, żeby ten skurczybyk cię postrzelił.
Nie, no przecież to nie była twoja wina. Zresztą to było tak dawno temu, że wiesz.
No i pewnie masz rację. Chodź, zobacz, jak to wszystko tu wygląda.
Glenn, co masz tym razem?
Rick, Glena już znasz.
O,
Ten, który z nim rozmawia, to Allen. Gdzieś tu jest jeszcze jego żona Donna i bliźniaki Billy i Ben.
świetnie.
Shane wskazał na starszego mężczyznę stojącego na dachu kampera.
To Dale. Obserwuje okolice. Ten, co siedzi przy drzwiach i coś je, to Jim. Tam są Carol i jej córka Sofia. To Amy i Andrea, siostry. Widziałyście Donnę z dzieciakami?
Tu jesteśmy!
Zza samochodu wyszła kobieta z dwójką małych chłopców.
O! Ktoś nowy się pojawił?
To mąż Lori.
Nareszcie jakaś dobra wiadomość. Chodź, Shane. Lori i jej mąż na pewno chcieliby teraz nacieszyć się sobą.
No jasne.
Lori i Rick jeszcze długo w noc siedzieli przy ognisku przed namiotem.
Mam tu coś dla ciebie. Proszę.
Moja obrączka.
Mm.
O, kochanie. Brakowało mi tak samo jak was.
Jezu, żebyś ty wiedział, co tu się działo. Jak Karl to wszystko przeżył. Nie śpi po nocach, jeśli nie leży obok niego. Wybacz mi, że tak cię zostawiliśmy.
Nie musisz się tłumaczyć. W Atlancie miało być bezpiecznie. Na twoim miejscu zrobiłbym tak samo.
Kiedy nas ewakuowali, mówili, że będą pilnować szpitali.
Wiem, ale dobrze zrobiłaś, naprawdę. Karl jest najważniejszy. Dobrze, że Shane wam pomógł.
Zginęlibyśmy bez niego. Nie przeżylibyśmy pół dnia. Bo twoja ręka.
Nie, co nic takiego, to tylko siniak po wenflonie. Nic takiego naprawdę.
Rick rozejrzał się dookoła. Na tle nieba wyraźnie odcinała się sylwetka Dale'a, który stał na dachu swojego kampera z karabinem w ręku i obserwował okolice.
Tylko on stoi na straży?
Na razie to wystarczało. Zresztą te potwory nie zapuszczają się tu w większych grupach. Raz pojawiła się ich trójka i to wszystko.
I tak prawie nie śpimy. Wystarczy jeden wystrzał i wszyscy są na nogach. Ale mamy tylko dwa rewolwery, pistolet Shane'a i karabin Dale'a. Na szczęście są jeszcze łopaty. Jak na razie jakoś sobie radzimy. Rick, ty drżysz.
Nie, od dwóch dni, ale nie masz nawet pojęcia, jak martwiłem się o ciebie i o Karla. I dopiero kiedy tu trafiłem i wreszcie was znalazłem, dopiero teraz mogę zacząć się bać.
Mm.
Idź już się położyć, proszę. Ja jeszcze chwilę posiedzę.
Okej.
Rick wpatrywał się jeszcze kilka minut w dogasające powoli ognisko. W końcu poczuł, jak ogarnia go ogromne zmęczenie. Podszedł do namiotu, odchylił kawałek brezentu, który zasłaniał wejście. Z wielką miłością popatrzył na Lori i Karla, którzy spokojnie spali, i delikatnie ułożył się obok nich. Obudził się, kiedy tylko blady świt rozproszył nocne ciemności. Zaspany wyszedł z namiotu i przeciągnął się.
Cześć, Rick.
O, Shane! Już wstałeś? Nie stałeś w nocy na warcie?
Glenn mnie zmienił. Ale ja i tak mało śpię.
Hmm.
Chcesz wziąć prysznic? Możesz u Dale'a w kamperze.
Prysznic.
Woda jest wprawdzie ze strumienia, ale lepsze to niż nic.
Pewnie, stary. Już zdążyłem zapomnieć, jaki to luksus.
Spróbuj się jakoś szybko uwinąć. Idziemy dziś na polowanie.
Rick wszedł do kampera Dale'a.
To ty, Dale? Ale się przestraszyłem.
Te. Lori to twoja żona, tak? Nie, ja nie chcę nic mówić. A zresztą musisz zrozumieć, że to nie ma nic wspólnego z twoją żoną. Ona bez przerwy o tobie mówiła. Zamartwiała się na śmierć, czuła się winna, że cię zostawiła. Ale ten Shane to w sumie porządny facet. Gdyby nie on, no bardzo pomaga i w ogóle opiekował się twoją żoną. Ale on wcale się nie cieszy, że się tak nagle zjawiłeś. Lori już dawno wpadła mu w oko.
Dzięki. Doceniam troskę. Shane to mój przyjaciel. Zatroszczył się o Lori ze względu na mnie. Naprawdę nie ma o czym mówić.
Ja tam bym mu nie ufał.
Dobra, będę pamiętał. Słuchaj, mogę wziąć teraz prysznic?
Jasne. To ja na razie pójdę na dwór.
Dziesięć minut później Rick wyszedł z kampera. Czuł się rzeźko i świeżo. Rozejrzał się dookoła.
Stary wariat.
Wreszcie Shane zauważył Ricka.
<clears throat> Gotowy? Musimy już iść, jeśli chcemy coś upolować.
No to chodźmy. A, Lori, słuchaj, tu są moje brudne rzeczy. Dasz radę je trochę przeprać?
Jasne. Udanego polowania.
No, to dzięki. Na razie. Mm. Kocham cię.
Ja ciebie też. Uważaj na siebie.
Cześć, mamo.
Karl?
Pa, mamo.
A ty dokąd?
No idę się pobawić z Sofii. Będę tam, za ich samochodem.
Okej. Okay. Idę wyprać rzeczy taty. A ty i Sofii macie słuchać Allena. Jak wam powie, że macie wejść do samochodu, to macie wejść i bez żadnej dyskusji, jasne?
Tak, mamo.
Spokojnie, Amy i Andrea będą ich pilnować.
Jasne. Zrobią wszystko, byle tylko nie prać, prawda, Amy?
A żebyś kurna wiedziała.
Amy, nie przy dzieciach.
Odczep się.
W każdym razie uważajcie na siebie.
Jasne.
Lori, Donna i Carol, obarczone całkiem pokaźną stertą brudnych ubrań, ruszyły w kierunku strumienia.
Ciekawe, jak będą pachnieć rzeczy po praniu w tym nowym proszku, który Glenn wczoraj przyniósł.
Ten stary od Dale'a był do niczego. Po nim to pranie właściwie śmierdziało, nie wiem czy nie gorzej niż...
Jezu, same siebie byście posłuchały, o czym wy gadacie? Podniecacie się nowym proszkiem, co za dno.
Donna, przestań. Po prostu dawno nie nosiłam ładnie pachnących ubrań. Co w tym złego?
Nie rozumiem, dlaczego to my musimy robić pranie, a oni chodzą na polowania. Ciekawa jestem, czy jak to się wszystko skończy, to przypadkiem nie będą chcieli odebrać kobietom prawa głosu.
Chyba żartujesz, Donna. Nie wiem jak ty, ale ja nie umiem strzelać. A poza tym, tak szczerze mówiąc, to nie wierzę, żeby jakikolwiek facet na świecie potrafił zrobić porządne pranie. Rick nawet z pralką sobie nie radził. I to nie jest kwestia praw kobiet. Po prostu faceci są do niczego w pewnych sprawach.
Dobra, dobra, niech ci będzie.
I tak dotarły do strumienia. Rick i Shane powoli szli przez las. Czujnie rozglądali się dookoła, trzymając w rękach gotowe do strzału karabiny.
Wiesz co, Rick? Jak wyjeżdżałem od nas, myślałem, że tylko podrzucę Lo- Lori i Karla i... No wiesz, do jej rodziców i zaraz wrócę, że to się wszystko skończy.
Gdybyś widział to, co ja... Nie wiem, czy to w ogóle kiedykolwiek się skończy. Nawet jeśli się skończy, nic już nie będzie takie same.
Ale nie mów tak! Skończy się.
Nie wiem, kiepsko to wszystko wygląda.
Rick, w każdym razie dobrze, że przywiozłeś więcej broni. Do tej pory mieliśmy tylko jeden karabin. Zawsze musiał być w obozie. A z pistoletem ciężko się poluje. Prawie nie mieliśmy jedzenia, tylko to, co Glenowi udało się przynieść z miasta.
Słuchaj, ten Glenn to dziwny gość, nie? Codziennie ryzykuje życie dla słodyczy, paru rolek papieru toaletowego. Nie no dobra, uratował mnie, ale mimo wszystko.
Chłopak chyba wie, co robi. Nieźle sobie radzi jak do tej pory, nie?
Hmm.
Słyszałeś?
Rick i Shane mieli wrażenie, że ten trzask było słychać w całym lesie. Ale mylili się. Nie dotarł on nad strumień do uszu Lori, Dony i Carol.
Karol, musisz się tak nerwowo rozglądać cały czas. Może byś nam pomogła z praniem?
Wolę dmuchać na zimne.
Daj jej spokój, Lori. Lepiej opowiedz, jak poznałaś Ricka.
Chcesz się zanudzić na śmierć?
Co mi tam? Lepsza śmierć niż to pranie.
Dobra, ale w razie czego nie miej pretensji. Rick jest dwa lata młodszy ode mnie, ale ma starszego brata, Jeffa. Dokładnie w moim wieku. Właśnie jego najpierw poznałam w ostatniej klasie liceum.
Z- zaraz, zaraz. No, no co ty, chodziłaś najpierw z jego bratem?
Ech, nie, <laughs> nie, po prostu się kumplowaliśmy. Jeff zaprosił mnie do siebie na Sylwestra. Jego rodzice sami poszli na jakąś imprezę, a Rick miał być niańką. W każdym razie wtedy się poznaliśmy. Wybierał się do szkoły policyjnej. <laughs> Patrzyłam w niego jak w obrazek. Słuchałam każdego jego słowa. Był dla mnie jak... Hmm, jak książę z bajki. A o północy pocałowaliśmy się. I tak to się zaczęło. A potem on poszedł do tej swojej szkoły policyjnej, a ja do koledżu. Utrzymywaliśmy kontakt. Ja zrezygnowałam po trzecim roku studiów. Wróciłam do domu, do rodziców. No i wtedy zaiskrzyło między nami na poważnie. Ostrzegałam! Nuda!
Pasujecie do siebie.
Bo jesteśmy jak dwie połówki jabłka. <laughs> Jesteśmy dla siebie stworzeni.
Chodźcie, wracamy.
Dziewczyny zbliżały się do obozowiska, gdy nagle tuż przed nimi pojawił się...
Donna, uciekaj! Donna, uciekaj!
Wybawienie nadeszło z najmniej spodziewanej strony. Głowa żywego trupa spadła na ziemię.
Zdążyłem w ostatniej chwili.
Dale, uratowałeś mi życie.
Drobiazg.
Mamo!
Już, już wszystko dobrze. Wszystko dobrze, Karl.
Rąbałem akurat drewno na opał. Usłyszałem krzyki.
Z ust leżącej w trawie głowy wciąż wydobywało się przeraźliwe charczenie.
Tymczasem Rick i Shane, nieświadomi tego, co właśnie wydarzyło się w obozie, szukali źródła hałasu, który tak bardzo ich zaniepokoił. Po chwili zobaczyli siedzącego pod drzewem żywego trupa. Trzask, który wcześniej słyszeli, był trzaskiem kości martwej sarny, której szyję obrzydliwy potwór właśnie rozdzierał długimi pazurami. Wyrywał z niej krwawe ochłapy i zjadał je ze smakiem.
Nie widzi nas. Może zabierzmy tę sarnę, tyle mięsa. Wyobraź sobie te wszystkie choroby, te zarazki. Nie tknę tej sarny nawet kijem. Masz rację, Rick. Widziałeś kiedyś coś takiego z bliska? Mhm. Kilka razy. Ale nigdy nie miałem dość czasu, żeby się przyjrzeć. Zawsze jakoś od razu atakowali. Szlak by trafił, idzie to.
Bez wahania rozpłatał czaszkę żywego trupa wyciągniętą z zapaska siekierką.
Wolałem dłużej nie czekać. Słyszałeś?
Rick i Shane pędem rzucili się w stronę obozu.
Rick!
Lori! Karl!
Tutaj!
Nic wam się nie stało?
Nie, ale Donna prawie zginęła. Na szczęście Dale odciął mu głowę siekierą, ale on żył dalej. Musieli go zastrzelić. Rick, to było straszne.
Cii, już wszystko dobrze, kochanie. Już dobrze, wszystko jest dobrze.
Rick przytulił Lori z całej siły i zamknął oczy. Tak bardzo pragnął, żeby poczuła się przy nim bezpiecznie. Nie widział wzroku Shane'a, który przypatrywał im się spod przymrużonych powiek, mimowolnie zaciskając pięści. Koniec zeszytu trzeciego. Żywe trupy. Zeszyt czwarty.
Jezu, Rick. Nie podkradaj się tak. A gdybym pociągnął za spust?
Przepraszam cię, Shane. Nie chciałem budzić całego obozu. W końcu jest środek nocy, nie?
Rzeczywiście, przed chwilą minęła północ. Shane z karabinem w ręku siedział na dachu kampera i uważnie obserwował rozjaśnioną światłem księżyca okolicę.
Shane, chciałem tylko pogadać. Chyba powinniśmy przenieść obóz gdzieś indziej, wiesz? Po tym, co się zdarzyło dzisiaj.
Zwariowałeś! Policja i wojsko zaczną od czyszczenia miast. Musimy być blisko, żeby nas jak najszybciej znaleźli.
Zaczną od czyszczenia miasta. Kiedy? Jutro? Za tydzień? Skąd możemy to wiedzieć? Nie możemy tu czekać w nieskończoność. Musimy uciekać jak najdalej od tych potworów.
Lepsze niebezpieczeństwo, które znamy, niż to, którego nie znamy. A myślałeś, co może nas spotkać gdzie indziej? Tutaj przynajmniej wiemy. Wiemy, czego się spodziewać. Tutaj będziemy czekać na ratunek.
I myślisz, że się doczekamy na ratunek? Wczoraj Donna prawie zginęła. A jeśli coś się stanie dzieciom? Nie. Naprawdę powinniśmy się stąd wynieść. Tutaj nigdy nie będziemy mogli spokojnie spać, a jeśli nie ma już żadnej policji, żadnego wojska.
Rick, przestań! Zostajemy tutaj. Tu jest najbezpieczniej, a to, co się zdarzyło wczoraj, to... To się prawie nie zdarza, rozumiesz? Umiemy się bronić. Umiemy pomagać innym. Do tego nas szkolono. A jeśli się ukryjemy gdzieś na prowincji, nie będziemy wiedzieli, co się dzieje i nikt nas nigdy nie znajdzie. Musimy tutaj zostać.
Skoro tak uważasz. Dobra, niech tak będzie, ale przynajmniej musimy mieć więcej broni. Każdy powinien nosić broń przy sobie cały czas, rozumiesz?
No tylko skąd ją wziąć?
Coś wymyślimy.
Ej, możecie być ciszej? Ludzie chcą spać.
To Dale, zirytowany głośną rozmową, wyszedł ze swojego kampera. Rick i Shane spojrzeli na siebie. Rick bez słowa odwrócił się i wrócił do swojego namiotu, do Lori i Karla. Kiedy obudził się po kilku godzinach, na dworze było już jasno. Zaspany wyszedł przed namiot i rozejrzał się, przeciągnął.
Glenn? Hej, Glenn!
Cześć, Rick. Co tam?
Słuchaj, jak byłeś w mieście, widziałeś jakiś sklep z bronią?
Nie, w sumie to nigdy nie zapuściłem się aż do centrum, a co?
Nic, ale przydałoby nam się więcej broni.
Ech. Wiem, kogo trzeba by zapytać. Chodź. Jim? Jim! Gdzieś tu niedaleko na przedmieściach jest jakiś sklep z bronią?
Na rogu Pleasant i Trzydziestej Ósmej.
O, <laughs> dzięki. Zaczekaj na mnie, Rick. Idę do, idę do samochodu po mapę.
Rick!
Tato!
Lori, synku.
Wiem, że mamy za mało broni, ale czy to naprawdę ty musisz się wszystkim zajmować? Jesteś tu dopiero trzy dni. Nie chcę znowu się o ciebie martwić.
Tato, proszę nie idź.
Spokojnie, synku, będę na siebie uważał. Jak wrócę z bronią, wtedy wszyscy będziemy bezpieczni. No i nauczę cię strzelać. Zawsze tego chciałeś, prawda?
Pewnie. <laughs>
Nie ma mowy. Nie będziesz go uczył strzelać, jest za mały.
Dobrze, dobrze, porozmawiamy o tym, jak wrócę. To nie potrwa długo. Zresztą ile razy Glenn już się wypuszczał do miasta i zawsze wracał.
No, no właśnie. Dlaczego znowu nie może pójść sam?
Jak myślisz, ile broni da radę udźwignąć, co?
Znalazłem mapę.
No dobrze. Idź, Rick. Tylko uważaj na siebie.
Nic się nie martw. Wszystko będzie dobrze. Mm. Kocham cię.
Ja też cię kocham.
Rick i Glenn ruszyli w stronę miasta, zostawiając za sobą obóz.
Glenn.
Tak?
Jim. Z nim wszystko jest w porządku?
Hm. Pamiętasz, jak ci mówiłem, że, że w obozie jest jeden facet, któremu udało się wyrwać z Atlanty? To właśnie Jim. Tyle, że zanim uciekł, ech, widział, jak żywe trupy wszystkich jego bliskich rozerwały na strzępy. Żona, siostra, jej mąż, pięcioro dzieci. Raz nam o tym opowiedział. Zdołał uciec tylko dlatego, że tamci zajęli się jego rodziną. Cholera jasna.
Co jest?
Spójrz na mapę. Ten sklep jest zaledwie pięć przecznic od tego miejsca, gdzie cię znalazłem. Nie idę tak daleko.
Hmm. Mam pewien pomysł. Chodź.
Rick obrócił się na pięcie.
Dokąd idziesz? Miasto jest w drugą stronę.
Spokojnie, wiem, co robię.
Znów weszli w las. Rick po krótkich poszukiwaniach odnalazł żywego trupa, który od wczoraj był już jednak zdecydowanie nieżywy.
Glenn, pomóż mi go odciągnąć spod drzewa.
Po co? Ale co ty robisz?
Żywe trupy chyba nie są zbyt bystre. Ale zauważyłeś, że nie atakują się nawzajem? Dobrze wiedzą, kto jest kto. A wiesz, skąd wiedzą? Po zapachu. Rozpoznają nas po zapachu. Nie śmierdzimy tak jak oni, rozumiesz?
To mówiąc, wyciągnął z zapaska siekierę, obciął zwłokom lewą dłoń i podał ją Glenowi.
Masz. Wysmaruj się jego krwią, a rękę wsadź sobie do kieszeni.
Glenn patrzył na niego z odrazą. Nie mógł opanować mdłości.
Bierzemy po kawałku tej padliny do kieszeni i załatwione. Będziemy śmierdzić tak jak oni.
Obaj zaczęli nacierać swoje ubrania gnijącymi resztkami zwłok.
Jezu, jak to cuchnie.
Tylko nie ubróć sobie twarzy.
Mam nadzieję, że to się uda.
Oby. Inaczej całe ubranie do wyrzucenia. <laughs>
Czekaj, czekaj, nie wytrzyma!
Glenn ponownie zwymiotował. Resztki wymiocin ściekały mu z brody na koszulę i spodnie.
Wiesz co, Rick?
Jeśli twoja teoria o smrodzie jest prawdziwa, to będę teraz dużo bezpieczniejszy niż ty.
Po kilku minutach znaleźli się na przedmieściach. W zaułku między parterowymi domami zobaczyli leżącego pod ścianą żywego trupa. Podeszli bliżej. Rick zbliżył swoją dłoń do jego twarzy.
Glenn. Widzisz to, Glenn? Nic się nie dzieje. <laughs> Nie ma to jak porządny smród.
Nagle żywy trup gwałtownym ruchem wyciągnął rękę i odepchnął dłoń Ricka.
Spokojnie. Spokojnie, on mnie tylko odepchnął. Chciał, żeby mu nie przeszkadzać. Widzisz? Widzisz? Nic się nie dzieje.
Istotnie, żywy trup leżał spokojnie na ziemi. Wydawało się, że Rick i Glenn w ogóle go nie interesują.
Widzisz? Nie rzuca się na nas.
Jezu, co za dzień. A jeszcze nawet nie ma południa.
A nawet gdyby było, to co za różnica. Spójrz na niebo. Same chmury, ani śladu słońca.
No niby tak.
Idziemy dalej?
Rick i Glenn wyszli z zaułka na ulicę i wolnym krokiem ruszyli przed siebie. Wlokące się jezdnią noga za nogą żywe trupy zdawały się ich nie widzieć.
Widzisz? Mówiłem ci. Te potwory wydają jakieś dźwięki. Może, może nie potrafią odróżnić normalnej mowy od tego swojego charkotu. Jak myślisz?
Ty, no fakt. Nawet nie zwracają uwagi, że rozmawiamy. Jeszcze dwie ulice i jesteśmy na miejscu. Pierwszy raz zapuszczam się tak daleko w miasto.
Doszli do jakiegoś skrzyżowania. Na pasach w poprzek ulicy stał czołg z otwartymi włazami. Wokół niego leżały rozkładające się zwłoki żołnierzy. Poszarpane mundury odkrywały resztki ciał obgryzione do kości. Nad nimi latały roje much, a wokół kręciło się kilkoro żywych trupów.
Chryste, Panie.
Jest gorzej niż myśleliśmy, co?
Spokojnie. Nie zwracaj uwagi. Idziemy dalej.
Skręcili za róg i kilkadziesiąt metrów dalej ujrzeli cel swojej wyprawy. Podeszli bliżej.
Zaczekaj chwilę.
Przez rozbite drzwi supermarketu Rick wyciągnął na ulicę wózek na zakupy.
A to po co? Co, co ty?
Żebyśmy mogli wziąć jak najwięcej broni.
No fajnie, ale jak chcesz wejść do środka, co?
Glenn wskazał na prowadzące do sklepu z bronią ciężkie drzwi, w całości obite blachą. Rick przyjrzał się im uważnie.
Są tylko z wierzchu obite blachą i to... I to cienką. Pod spodem jest dykta. Parę uderzeń siekierą i po sprawie.
Właź szybko! Zaczęli się nam przyglądać.
Co brać?
Wszystko! Karabiny, pistolety, amunicję! Dużo amunicji!
Byle kaliber pasował.
Właśnie, bierz szybko! Wystarczy? Na razie wystarczy. Chodź.
Wyszli na ulicę. Przed sklepem stał nieruchomo całkiem spory tłum potworów. Ale najgorsze w tym wszystkim było to, że...
Cholera jasna! Deszcz!
Rick nie czekał dłużej. Potężnym ciosem siekiery rozpłatał czaszkę stojącemu najbliżej żywemu trupowi.
Szybko. Deszcz nas zmoczy i za chwilę nas rozpoznają. Szlaka, nie mówiłem! Szybciej, Glenn! Szybciej!
Nie damy rady! Rozpoznali nas!
Pospiesz się!
Coraz więcej żywych trupów zaczęło gromadzić się na ulicy. Niektóre z nich niezdarnymi ruchami usiłowały złapać Ricka albo Glenna. Jak dotąd obaj skutecznie im się wymykali, ale jeden z nich zdołał chwycić za wózek z bronią i szarpnął go do siebie. Wózek wywrócił się, a Glenn stracił równowagę.
Glenn, wstawaj! Zbieraj broń! Zbieraj ile się da!
Żywych trupów było coraz więcej. Osaczały Ricka i Glenna jak żądne krwi sępy.
Rick, spadamy stąd! No chodź, chodź, chodź! Jeszcze kawałek!
Pędząc ile sił w nogach, zostawili za sobą wściekły tłum. Wpadli pomiędzy dobrze już im znane parterowe domy przedmieścia. Przebiegli przez znajomy zaułek i w końcu znaleźli się w parku.
Jeszcze kawałek.
Rick szybkim ruchem zrzucił z siebie kurtkę i koszulę. Z niepokojem obejrzał przedramię.
O, dzięki Bogu. Już myślałem, że ktoś mnie ugryzł.
Mieliśmy szczęście. Wracajmy do obozu.
Jasne, Glenn. Proszę cię, nic nie mów Lori. Nie mów jej, jak niewiele brakowało. Nie chcę, żeby się martwiła.
Ale Lori martwiła się i tak. Stała na skraju obozu i z niepokojem czekała na powrót Ricka.
Wszystko będzie dobrze, Lori. Rick da sobie radę, na pewno zaraz wróci.
Mówiłam mu, żeby nie szedł.
Shane podszedł bliżej.
Wracaj do obozu, przeziębisz się.
Wziął ją za rękę, objął, przytulił.
Nie, nie, zostaw. Nie rób tego nigdy więcej. Rick wrócił. Mój mąż wrócił.
Tak? A tamten wieczór? Tamten wieczór nic nie znaczy?
Tamten wieczór to była pomyłka.
Koniec zeszytu czwartego.